Tak ma być, co napisałam.
I ja, opiekun, proszę.
Cześć Dawid.
Cześć, cześć.
Ale fajnie tak szczerze ten. Halo Diables.
O,
Siema.
Co tam?
Cześć Dawid.
Cześć, cześć.
Cześć, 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 co tam?
O
No na whitelistę przyszedłeś, tak?
Witamy cię w naszym gronie administracyjnym. Czy przyszedłeś zdawać whitelistę, tak?
Tak, tak, ale ja potrzebuję adwokata.
O!
Czyli pastora potrzebujesz?
Ta, ta.
Ale to do scenek tylko możesz dostać.
Dobra.
Ale nie będzie mógł ci pomagać w zdawaniu.
Dobra.
Ja już odgrywać, to ja już odgrywałem.
No.
Dobra, dobra,
scenkę.
A, jaką?
dobra.
On odgrywał jedną ze mną, ale to była tylko i wyłącznie testowa i ja ci
Dawaj,
Aha.
wtedy mówiłem, że ona się
No.
No to nieźle, to po co się starałem? Aha.
No.
No
Dzień dobry, ja się nawet nie odzywam.
No, to o to chodzi w całej nowej edycji, żeby się starać, więc no, dziękujemy.
Dzień dobry, ja się
Chodzi w całej nowej edycji, żeby się starać, więc no,
Proszę.
Podwójna.
Będzie.
Dobra.
No to słuchaj, Dawid. Z czym do nas przychodzisz?
No.
Michał jestem, miło mi cię poznać.
Cześć Dawid, jestem. No ja chciałem tutaj sobie pograć na serwerze dalej.
A powiedz mi, czy przeczytałeś regulamin serwera?
Przeżyć drugie życie. Tak.
To powiedz mi, jaki jest limit osób na akcję?
5.
No!
W moim wypadku 6, bo jeden robi za zostawę.
Are you dumb?
Żartuję 5, 5, 5, żartowałem 5, 5.
Okej.
Dobrze, wpisane.
Przygotował.
Zaraz alert za 4 lata, zaraz będzie.
To może jeszcze...
No Boże.
Powiedz nam, opowiedz nam o zasadzie okradania całego ekwipunku. Dlaczego myślisz, że ten
O to pod Diablesa pytanie.
Jest? I
Czekaj, czekaj, dlaczego co, dlaczego co? Bo już szedł co było, bo Sperb coś powiedział.
Punkt odnośnie okradania całego ekwipunku. Zinterpretuj go nam i powiedz, dlaczego myślisz, że on jest i jaki on ma wpływ na serwer.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie!
Bo mi to gdzieś przeskoczyło. A kurczę, regulamin mi uciekł.
Co ci uciekło?
Mówię jej, że czytałeś.
Czytałem, ale na pamięć nie znam się całą interpretacja. Jak interpretujesz, to masz całą wypowiedź i te sprawy, no nie?
To Dawid chyba zapraszamy za 24 godziny w takim razie.
Tak
Mieć co autor miał na myśli, no ale no.
<laughs> Zapraszamy za 24 godziny.
A nie miało być 72?
Aha.
Nie no, ale w przypadku tych pierwszych dni zróbmy 24, żeby ludzie też się nauczyli.
Nie
72.
Dobra, czekamy na tą interpretację.
Dlaczego nie okradamy całego ekwipunku?
No.
No żeby po prostu... Czekaj, ja ci mam wytłumaczyć z mojej perspektywy, jak to wygląda?
Tak.
O mój Boże, no nie okradamy całego ekwipunku, ponieważ życie nie
Tak, tak.
Rip Bozo.
polega na tym, że jak spotkamy drugą osobę, to żeby jej wszystko zabrać, tylko staramy się, wiadomo, gdy dzieje się jakaś sytuacja, to nie myślisz pierwszej rzeczy o tym, żeby zobaczyć, czy ta osoba miała przy sobie 50 cashu, czy tylko po prostu z tego miejsca, no jak krótko mówiąc.
Nie, no.
O. I to się tak nie?
To znaczy?
No przecież policja też nie może zabrać pieniędzy.
I throwing.
To jest korupcja wtedy, wziął łapówkę ode mnie.
Ty jesteś takim mentalem. Takim mentalem.
To nie... Wiadomo, no.
I jest punkt odnośnie poszanowania imersji. W jaki sposób, czym dla ciebie jest imersja i w jaki sposób Jako swoja postać będziesz się wczuwał w świat, w którym będziesz odgrywał?
No imersja, no to jest wiadomo, wczuwanie się, tak już powiedziałeś, w świat, który odgrywasz, całe twoje otoczenie, żeby bezpośrednio nie wychodzić z roli, jaką odgrywasz, grając daną postać. Tak to nie wiem, czy dobrze o to ci chodzi. I nie ukrywajmy, że jako moja... Znaczy, czekaj, czekaj, jako postać, jaką będę rolę chciał odgrywać w społeczeństwie na tym serwerze?
Nie, nie pytaliśmy o to, tylko w jaki sposób będziesz stosował te zasady i w jaki sposób będziesz tą zasadę przekładał.
No w taki sposób będę to stosował, w taki sposób będę to stosował, że jeśli będę miał ochotę iść sobie wziąć coś z kuchni do jedzenia, to nie powiem sorry, idę wziąć coś z kuchni do jedzenia, tylko powiem sekundka, coś mi tutaj chodzi po ręce, muszę to powiedzieć.
Ja pierdolę.
Przykład. No chodzi o to, żeby nie wychodzić z roli, no nie?
Jaka tragedia
Imersja tego wszystkiego. Że jeśli jestem w samochodzie, to wiadomo, nie wychodzę z tego samochodu, który jest rozpędzony 120, żeby sobie iść coś do jedzenia zabrać, nie?
Dawid, a powiedz mi, o co chodzi z lokalizacjami cywilnymi w regulaminie? Co to jest takiego? Mhm.
Lokalizacje cywilne?
Tak, tak.
O
To mi chyba, kurczę, a możesz mi przypomnieć lekko, jak to było tam rozpisane?
Dawid, za 24 godziny zapraszamy, to by było na tyle dzisiaj.
Bo... Aha, no dobra. Jutro się zobaczymy. No i do zobaczenia jutro.
Nie.
Nie zdał!
Dobra.
No, to cześć Dawid. Może jutro się uda.